Oczywiście jest to bardzo cenna inicjatywa. Bardzo się cieszę, że właśnie tutaj w Łękawicy na naszym terenie odbywa się takie szkolenie. Ono jest bardzo potrzebne. Miesiąc temu mieliśmy na Śrubiarni takie pokazowe szkolenie, na którym byli wszyscy prezesi i trenerzy naszego podokręgu żywieckiego i dzisiaj mamy niejako kontynuację tego procesu.
Projekt Śląska Akademia Piłkarska. Projekt, który się toczy jakby na dwóch etapach. Jeden etap to jest taki etap zwany w lokalizacjach, jest dla kategorii U11. No i potem już ten etap taki główny, który toczy się jakby na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Na dzień dzisiejszy w tym jakby etapie głównym, tym na Stadionie Śląskim w Chorzowie mamy 36 młodych piłkarzy jakby pod swoją opieką.
Stworzyć taką akademię, która będzie jakby taką miniaturką w waszym regionie tego, co my robimy. W tym sensie, że będzie korzystać z pewnych podobnych jakby założeń, jeżeli chodzi o trening, o planowanie tych treningów, o to, w jaki sposób jakby tutaj organizować szkolenie w Łękawicy, żeby to był taki ośrodek, który jakby będzie w regionie wiódł prym i być może będzie też taką zdrową konkurencją dla tych klubów tutaj większych, które na Żywiecczyźnie są.
I myślę, że nasza szkoła jest na tyle fajna, że żal stąd dzieciaki zabierać, żeby mogły gdzieś indziej iść grać. Nie? Widzę taką niszę, widzę, że jest na to potrzeba i myślę, że ta akademia nam się dużo bardziej rozbuduje w sposób o okoliczne wioski, bo rozmawiałem już tam z ludźmi z Moszczanicy, z Oczkowa, jak oni to wyglądają, jak oni na to patrzą. No, jest taki brak. Zaczniemy działać lokalnie, a myślę, że pchnąc się do góry szczebel po szczeblu, będziemy w stanie i zrealizujemy to.
Mam nadzieję, że to, co nam Państwo przedstawili, no to będzie zrealizowane. U nas to są jakieś nadzieje na lepszy start dla dzieciaków, żeby po prostu to jakoś wszystko poszło do przodu.
Myślę, że to jest dobry kierunek. Myślę, że tak jak tutaj trener Damian Galeja i Mateusz Skwirut nakreślili, myślę, że jak pójdziemy tym kierunkiem i będzie wsparcie właśnie tutaj ze strony pana wójta i ze szkoły tak samo, no to na pewno wypali i tylko tak jak tutaj wszyscy gdzieś tam stwierdziliśmy, jest to proces długofalowy i musimy pracować nad tym wszyscy, i trenerzy, i tak samo rodzice muszą być świadomi.
Jakby nie było tych zapaleńców, te osoby, które tworzą ten klub, rozwijają, inwestują swój cenny czas, nie byłoby tych osiągnięć, które ma w tym momencie Orzeł. My jako samorząd wspieramy, ale jest to nasza ogromna duma, chluba naszej gminy.
Na ten moment naszą dumą jest to, że reprezentujemy Żywiecczyznę na poziomie czwartej ligi. Jest to jedyny klub, który obraca się w tym kręgu. Szkolenie młodzieży dopiero rozpoczyna być ważnym filarem, ponieważ nasz klub Od kilku lat tak naprawdę wznowił działalność i gdzieś tam cegiełka po cegiełce budujemy się. Będziemy bardzo wiele chcieli zainwestować właśnie w młodzież, od najmniejszego smyka po żaczka, juniorka, by w przyszłości godnie reprezentowali naszą wioskę na jak najwyższym szczeblu.